Nie chciałbym wracać już do tego, co było. Nie było to dla mnie bardzo miłe, bo straciłem tylko rok czasu gry w piłkę. Nie pomagali mi tam, wręcz przeciwnie, przeszkadzali. Ale udało mi się po prostu rozwiązać kontrakt i pokazałem, że to nie jest wina po mojej stronie, tylko klubu. Ja już jestem w treningu od, po, od początku nawet lutego, trenuję już indywidualnie. Mogłem już zacząć nawet treningi z drużyną, ale była ta sytuacja w Zagłębiu i kiedy chciałem wrócić nawet do Zagłębia i trenować z drugą drużyną, to po prostu mi nie umożliwili w klubie, więc trenowałem sam indywidualnie, codziennie byłem w rytmie, no, że codziennie biegałem i siłownia, no ale wiadomo, tego nigdy nie zastąpi trening piłkarski. Po rozmowie z trenerem zauważyłem, że bardzo trener mnie chce, więc idę tam, gdzie ktoś mnie chce, prawda? Prowadziłem oczywiście rozmowy z innymi klubami, no ale padło na Polonię. Przeszedłem testy medyczne u lekarza, który stwierdził, że jest wszystko w porządku, a jeszcze tylko czeka mnie parę treningów, ale chodzi bardziej o to, czy ta noga rzeczywiście jest sprawna i jak będzie wszystko ok, to yy, powinniśmy się dogadać.